Kolejna odsłona pomocy dla starszego brygadiera Bogdana Gumulaka. Był mecz piłki ręcznej organizowany przez U K S Dwójka Nowy Sącz. Trwa zbiórka internetowa, a już ósmego października rodzina i przyjaciele walczącego z nowotworem nerki strażaka zaplanowali kolejne wydarzenia, czyli wielki piknik charytatywny, który odbędzie się na terenie kompleksu Nakło nad Popradem w Piwnicznej.
Kolejne wielkie wyzwanie przed nami. Kwestie techniczne praktycznie mamy już dopięte na przedostatni guzik. Piknik charytatywny dla Bogdana, piknik charytatywny Ratujmy Bohatera, ósmego października w niedzielę. Nie chciałbym może jeszcze mówić do końca, kto tam będzie, aczkolwiek planujemy trzy, trzy imprezy, w sensie trzy występy muzyków.
Piknik charytatywny pod nazwą Ratujmy Bohatera to moc atrakcji zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci. Dla uczestników zaśpiewa Kordian oraz dwa zespoły, Howerna i Regnum. Będzie też grill, food truck, słodki stół, wata cukrowa, dmuchańce i animacje dla dzieci, a dzięki życzliwości GOPR ścianka wspinaczkowa oraz licytacje wyjątkowych przedmiotów.
Na tym pikniku chcemy też przede wszystkim wyjść do ludzi z dobrą strawą, z dobrym jadłem, tak, gdzie, gdzie będzie fajna zabawa i przede wszystkim praca nasza, żeby, żeby zebrać do puszek jak najwięcej pieniążków właśnie na leczenie Bogdana.
Wesprzeć zbiórkę pieniędzy na terapię można także odwiedzając specjalny fanpage na Facebooku Ratujmy Bohatera, Pomóżmy Bogdanowi. Tam można wylicytować ciekawe przedmioty czy vouchery na usługi, a dochód z ich sprzedaży trafia na zbiórkę pomagam kropka p l.
Mamy fanpage, na którym się odbywają licytacje i można wspomagać zbiórkę. Na obecny moment mamy dwieście pięćdziesiąt tysięcy do uzbierania. Kolejne etapy będą wyznaczone po pierwszej wizycie w Szwajcarii.
Ludzie dobrej woli tak naprawdę wrzucają różne rzeczy, różne vouchery, czy to materialne, czy niematerialne. No i tam ludzie sobie po prostu licytują, tak? Czyli ktoś ma ochotę pomóc Bogdanowi, bo bardzo często jest tak, że ktoś wystawia voucher, ktoś wystawia jakąś rzecz, wpłaty, które są później realizowane właśnie na, na Pomagam z tej licytacji, czasem prze, przerastają kilkukrotnie wartość tej rzeczy, więc tutaj już widać, że ludziom po prostu zależy na tym, żeby pomóc, nie patrząc de facto na wartość rzeczy, która jest wystawiona, która jest licytowana.
Przypomnijmy, starszy brygadier Bogdan Gumulak to zastępca komendanta P S P w Nowym Sączu, strażak Ochotniczej Straży Pożarnej w Piwnicznej oraz jeden z założycieli i dowódców pierwszej grupy poszukiwawczo-ratowniczej Państwowej Straży Pożarnej w Nowym Sączu. Brał udział w kilkunastu misjach, ratując ludzi zarówno w Polsce, jak i poza jej granicami. Teraz sam potrzebuje pomocy, aby wyjechać za granicę i w jednej ze szwajcarskich klinik poddać się leczeniu.
Odbyły się konsultacje, ja już nie wiem z jakimi profesorami wybitnymi gdzieś tam na poziomie Warszawy. Wiem też, że Bogdan swoje wyniki, próbki udostępniał. Czy w ogóle jest nadzieja pomocy za granicą, no bo gdyby jej nie było, no to pewnie byśmy nie organizowali zbiórki i to zostało po prostu te wyniki poprzesyłane. I klinika Szwajcarii, która zajmuje się nowotworami, określiła, że podejmie się najpierw zdiagnozowania, I znalezienie jakiejś terapii, która będzie łagodniejsza, bo ta terapia, którą Bogdan stosuje, no jest skuteczna, ale bardzo męcząca dla organizmu. No.
Bogdan Gumulak w dwa tysiące dziewiętnastym roku zachorował na nowotwór nerki. Mimo wycieńczającej i niezwykle ciężkiej terapii choroba nie daje za wygraną. Możliwość leczenia w Polsce niestety została wyczerpana. Kolejna terapia może być realizowana jedynie za granicą, a wstępne koszty leczenia wyceniono na dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Aby je uzbierać, potrzeba jeszcze sześćdziesięciu tysięcy złotych, a liczy się przede wszystkim czas.